W czasach, gdy króluje klawiatura, litery pisane odręcznie poszły troszeczkę w zapomnienie. Nie wszyscy jednak z tym długopisem nie są za pan brat. Są nimi właśnie nasi goście. W studiu mnóstwo tych gości. To goście z zespołu szkół w Świętoniowej. Stanisława Wojciechowska, dzień dobry, to pani profesor.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Oraz uczennice Jadzia, Paulina i Kinga. I właśnie dziewczyny wygrały ogólnopolski konkurs ładnego pisania. O tym ładnym pisaniu będziemy właśnie dzisiaj rozmawiać. Ładne pisanie, czyli kaligrafia, generalnie rzecz ujmując, tak?
Tak, można tak powiedzieć.
Co to jest kaligrafia?
To po prostu sztuka ładnego pisania, estetycznego, kształtne literki, odpowiednie cieniowanie, operowanie piórem. No warunek jest jeden, to wymaga pisania piórem.
Skąd szkoła ma takie tradycje ładnego pisania, takiej kaligrafii?
Dziś mogę powiedzieć, że miałam to szczęście, że kiedyś na moich lekcjach języka polskiego kaligrafia była obowiązkowa. Świętej pamięci pani Józefa Słowikowa właśnie regularnie w każdym tygodniu jedną lekcję poświęcała na ćwiczenia kaligraficzne. I w klasie było nas około 40 dzieci i pochylała się nad każdym, prowadziła rękę. No i to zostało. Dzisiaj dzięki tej kampanii ładnego pisania mogę przekazać te umiejętności, bo okazuje się, że to pewnie tak jak z jazdą rowerem, jak już się raz nauczy, to potem zostaje na całe życie. Cieszę się, że są uczennice od 5 lat, odkąd uczestniczymy właśnie w konkursie ogólnopolskim, są uczennice, które chętnie podejmują te ćwiczenia, no i tak to już się toczy.
Dziewczyny, jak zaczęła się ta wasza przygoda z kaligrafią?
To moja przygoda z kaligrafią zaczęła się w tamtym roku, a może 2 lata temu, kiedy pani od języka polskiego zapowiedziała ten konkurs i koledzy i koleżanki przekonali mnie, byłam bardzo ciekawa, jak to się pisze tym piórem i razem z moimi koleżankami postanowiłyśmy i poprosić panią, żeby nas uczyła.
Jak mogę wtrącić, Jadzia właśnie to taka żywiołowa, spontaniczna natura i ona bardziej z ciekawości, dlatego tak jak pani zapytała, na czym polega kaligrafia, a potem jakoś tak już poszło. No i teraz cieszy się wygraną.
No właśnie, bo wygrałyście ogólnopolski konkurs ładnego pisania, byłyście w Warszawie, odebrałyście nagrody. Pewnie cieszycie się z tego tytułu, prawda?
Tak, ja się bardzo cieszę.
Jest to dla nas bardzo duże wyróżnienie. Spośród tak wielu uczniów w Polsce zostaliśmy bardzo wyróżnione, z czego bardzo się cieszymy.
Jak wy ćwiczycie to ładne pisanie? Czym dla was jest ta kaligrafia? Dużo czasu trzeba poświęcić, by nauczyć się tak ładnie pisać. Szkoda, że my nie możemy pokazać tych waszych wypracowań, które przywiozłyście ze sobą, ale one są naprawdę napisane pięknie.
Myślę, że dużo czasu trzeba na to poświęcić, żeby dojść do tego, jak my potrafimy pisać. Nie wiem, jakby...
Jak mogę dodać, kaligrafia to nie tylko kwestia estetycznego pisania, ale co za tym idzie, to jakby, zresztą mówi się bardzo często, że to kształtuje charakter człowieka i coś w tym jest, ale w samej sztuce pisania chodzi też o to, Co się pisze i w jaki sposób. I to jakby w naturalny sposób pociąga za sobą taką odpowiedzialność większą za słowo, dyscyplinę słowa, taką dyscyplinę stylistyczną. No jednym z trudniejszych warunków tych prac było to, żeby zmieścić treść bardzo obszernych tematów, bo jeden dotyczył Amazonii, jeden życia sprzed 100 lat, zainteresowań ogólnie i to wszystko miało się zmieścić na jednej stronie formatu A4. I na tym między innymi polegała trudność, żeby właśnie przekazać ciekawie, niebanalnie, no i przy tym jeszcze estetycznie, kaligraficznie.
Jakie były te wasze początki? Co wam najbardziej sprawiało trudność?
No najtrudniejsze na pewno było nauczyć się trzymać pióro. Potem najtrudniej było nauczyć się jakby powtarzalności literek. Jedna literka musiała być taka sama jak druga. No i ja też miałam trudność, dlatego że jestem leworęczna i zamazywałam po prostu atrament. <laughs> I teraz nauczyłam się unosić w górę rękę i wszystko jest już dobrze.
Wszystkie te wasze literki są rzeczywiście jednakowe?
Zdarza się tak, ale czasami jednak nie.
Ale dążymy ciągle do tego, żeby właśnie tak się powtarzały, żeby była jedna taka sama jak druga.
Jak długo trzeba ćwiczyć, żeby wygrać taki ogólnopolski konkurs?
To zależy jak ktoś podejdzie do tego, jak podejdzie do tego na przykład tak bardzo, no bardzo, bardzo się tym zainteresuje i bardzo będzie chciał, to myślę, że da radę się nauczyć. No, rok.
Tak z obserwacji, jak mogę jeszcze coś dodać, to odnosiłam wrażenie w trakcie tych ćwiczeń, że z czasem dziewczynkom te ćwiczenia sprawiały większą przyjemność niż taki wysiłek. A potem to już przyszła satysfakcja, a potem to już same między sobą jakby próbowały sobie poprzeczkę podnosić, co poprawić, co zmienić, co ewentualnie jeszcze należałoby poćwiczyć. Także myślę, że już mają pewną wiedzę na temat kaligrafii same dla siebie też.
Co lubicie najbardziej w kaligrafii, a czego nie cierpicie?
Ja na przykład nie cierpię pisać litery W, <laughs> bo nigdy mi nie wychodzi. W kaligrafii lubię to, że potrafię chyba cieniować. To jest, że niektóre kreski są grubsze od innych. W kaligrafii lubię to, że można się na tym skupić i gdy jestem zdenerwowana, lubię pisać właśnie piórem i się wtedy wyciszyć. No, bardzo w ogóle lubię pisać kaligrafią.
Prace są bardzo estetyczne, aż miło patrzeć na pisanie kaligrafią.
No i oczywiście ludzie bardzo się tym zachwycają.
Dziewczynki czują się docenione. O tak.
Na pewno. Poza tym z przyjemnością czyta się takie prace. Czy ta nauka kaligrafii przenosi się na takie codzienne pisanie?
No to ja bardzo często piszę, ale to nie jest takie codzienne pisanie w szkole, bo w szkole piszę normalnie długopisem.
I brzydko, tak?
I brzydko. <laughs> Tylko to jest tak codziennie wieczorem siadam, biorę pióro i piszę coś od siebie. To jest bardzo fajne.
Ja sporadycznie piszę tematy lekcji czasem, ale jednak długopisem trzeba w szkole pisać, bo szybko jest dyktowane.
I wygodniej.
Czyli mimo tego, że ładnie piszecie podczas pisania takich wypracowań kaligraficznych wypracowań, to w szkole na lekcjach nie piszecie ładnie?
Nie wiem, moje koleżanki uważają, że ja piszę ładnie swoim charakterem pisma, ale to nie jest to samo, co kaligrafia. To jest całkiem inne.
No muszę przyznać, że Jadzia najbardziej zmieniła charakter pisma. Paulinka zawsze pisała starannie, Kinga również. No.
Każdy może nauczyć się tej kaligrafii?
Ja sądzę w tej chwili, że tak, dlatego że tak jak tu już zostało powiedziane, Paulinka jest dziewczynką leworęczną. Jadzia niemal otarła się o dysgrafię w klasach początkowych. Sądzę, że każdy w mniejszym lub większym stopniu może przyswoić te podstawowe zasady.
Jest pani dumna pewnie z tych swoich podopiecznych.
No, cieszę się razem z nimi.
Dziewczyny, zostanie wam coś z tej kaligrafii? Tak.
Myślę, że na pewno to przez całe życie już będziemy potrafić pisać ładniej niż inni.
Moje koleżanki już nawet chcą, żebym ich też nauczyła troszkę pisać, bo też są zainteresowane tym konkursem.
Być może, że w przyszłości będziemy mogły przekazać innym pokoleniom tę naukę.
Kiedy jesteście najbardziej dumne z tego, że potraficie tak pięknie pisać?
Na przykład wtedy, kiedy piszemy coś w szkole, na gazetkę na przykład, i wszyscy tam stoją, patrzą i podziwiają. To jest naprawdę fajny moment, fajne uczucia i niezapomniane.
Wielu ludzi dziwi się, jak my możemy w ogóle tak pisać. <laughs> I to bardzo przyjemne, kiedy oni dają nam komplementy.
No i oczywiście wygrywacie konkurs ogólnopolski. To jest chyba najważniejsze,
Tak.
Oczywiście.
prawda? Ale poza tą satysfakcją z wygrania takiego konkursu, to jeszcze jest gratyfikacja, prawda? To też jest taki bodziec do tego, żeby uczyć się ładnie pisać. Stypendium dostałyście?
Tak.
Tak.
No to pochwalcie się.
No to ja chyba dostałam największe.
Życzę wam, żebyście nie zapomniały ładnie pisać w przyszłości. Mam nadzieję, że w przyszłym roku także wygracie ten konkurs. Zarazicie taką chęcią ładnego pisania innych i pewnie pani będzie z nich dumna jeszcze, jeszcze bardziej.
Jeżeli się tak zdarzy, że będą inni chętni, to na pewno będziemy pracować.
No właśnie, by jeszcze tych innych chętnych przybywało do tego, by uczyć się takiego ładnego pisania i kaligrafii. Przybywa, tak?
Tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę dziś naszymi gośćmi pani Stanisława Wojciechowska oraz Jadzia Paulina i Kinga z Zespołu Szkół Świętoniowej. Dziewczyny wygrały ogólnopolski konkurs ładnego pisania, czyli po prostu kaligrafii. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy pięknie i pozdrawiamy.
Dziękujemy.